And religious leaders who will take part in a prayer for the victims of the terrorist attacks of September eleventh, two thousand one.
Witam wszystkich, którzy przyjęli zaproszenie do wzięcia udziału w dzisiejszej uroczystości. Witam wszystkich Państwa.
Let me welcome all those of you who accepted the invitation to take part in our ceremony. Ladies and gentlemen, welcome.
Serdecznie dziękuję.
Thank you, Mister Mayor.
O zabranie głosu proszę ambasadora Stanów Zjednoczonych Ameryki, współgospodarza uroczystości, Lee Feinsteina.
Now let me ask Ambassador of the U S, Lee Feinstein, the co-host of today's ceremony, to take the floor.
Panie wicepremierze, panie wicemarszałku, panowie ministrowie, panie prezydent, panie burmistrzu, drodzy przyjaciele. Serdecznie wszystkim dziękuję, że możemy być razem w dziesiątą rocznicę zamachów jedenastego września.
Deputy Prime Minister, Deputy Speaker, um, Madam President, Ma- Mister Mayor, dear friends, uh, Mister Ministers, I would like to thank all of you for joining us today as we commemorate the tenth anniversary of the September eleventh attacks.
Every September since the first anniversary of nine eleven, Americans and Poles have gathered in this place to honor the citizens who perished in the attacks on the World Trade Center.
Co rok w rocznicę zamachów jedenastego września Polacy i Amerykanie spotykają się tutaj, żeby oddać hołd obywatelom, którzy zginęli w atakach na World Trade Center i Pentagon.
They were innocent men, women, and children from more than ninety countries, and they included six Poles whose names are inscribed here at Skaryszewski Park.
Wśród ofiar byli niewinni mężczyźni, kobiety i dzieci z ponad dziewięćdziesięciu państw, których imiona i nazwiska znajdują się na tym pomniku w Parku Skaryszewskim.
Today we honor their memory and we pay tribute to the firefighters and police officers and ordinary people who did extraordinary things that day, risking their lives to save others.
Dzisiaj oddajemy im hołd, pamiętając też o strażakach i policjantach i zwykłych ludziach, którzy robili rzeczy niezwykłe, by ratować innych.
Every year at this park in Warsaw, opposite Rondo Waszyngtona, Poles and Americans send a message of unity. We send a message of unity upholding our values of freedom and democracy, and we send a message that we are determined to defend these values.
Co roku z parku przy rondzie Waszyngtona od Polaków i Amerykanów płynie przesłanie jedności. Jedności w trwaniu przy wartościach takich jak wolność i demokracja. Przesłanie, że razem gotowi jest, jesteśmy tych wartości bronić.
History has brought our two countries close, and so too after nine eleven. In our moment of needs, Americans look to one another for consolation. We also look to friends from around the world. No one responded more quickly or with greater conviction than Poland.
Historia zbliżyła nasze kraje, również po jedenastego września. W momencie tragedii Amerykanie szukali pocieszenia i wsparcia u siebie nawzajem, ale też u przyjaciół na świecie. Żaden inny kraj nie odpowiedział tak szybko i tak zdecydowanie jak Polska.
Po zamachach byliście z nami. Pamiętam.
After the attacks, you stood by us. We remember.
After the attacks, you sent letters, presented flowers. My embassy friends still remember the wave of heat from the candles, the thousands of candles you placed on Aleja Ujazdowska after the attacks.
Po atakach wysyłaliście listy, składaliście kwiaty. Koledzy i koleżanki z ambasady wciąż wspominają ciepło emitowane przez tysiące zniczy, które ustawiliście w Alejach Ujazdowskich.
Over the years, you've erected monuments in towns and cities small and large, from Kraków to Kielce, from Białystok to Olsztyn.
Budowaliście małe i duże pomniki w miastach i miasteczkach Polski, Krakowie, Kielcach, Białymstoku, Olsztynie.
And of course, Poland showed solidarity not only with candles, and we are grateful for Polish sacrifice, and today we honor that sacrifice as well.
Oczywiście Polska pokazała, że jest solidarna nie tylko paląc znicze. Jesteśmy za to wdzięczni. Dzisiejsza uroczystość to też hołd, który składamy Polsce za to poświęcenie.
In the past decades, terrorists have failed to achieve their goals. Individuals, communities, and nations have shown that they are stronger than fear. As President Obama said yesterday, a decade after nine eleven, it's clear for all the world to see. The terrorists who attacked us that September morning are no match for the character of our people, the resilience of our nation, or the endurance of our values.
W ciągu ostatniej dekady terroryści nie zdołali osiągnąć swojego celu. Wszyscy pokazaliśmy, że strach, strach nas nie pokona, że jesteśmy silniejsi. Jak prezydent Obama powiedział wczoraj, od jedenastego września upłynęła dekada i cały świat widzi, że terroryści, którzy zaatakowali nas we wrześniowy poranek, nie mogą równać się z siłą charakteru naszego narodu, wytrzymałością państwa i trwałością naszych wartości.
And so too for the rest of the world. Rather than being paralyzed by the violent actions of a few, people around the world, our friends and allies, have stubbornly strived to build better futures for themselves and their children, and have helped their neighbors to do the same.
Nie daliśmy się tej niewielkiej grupie działającej w oparciu o przemoc. Na całym świecie z uporem robiliśmy i robimy wszystko, by zbudować lepszą przyszłość dla siebie i swoich dzieci, a także pomagać w tym swoim sąsiadom.
In recent months, you've seen people across the Middle East and North Africa rejecting extremism and seeking to chart paths of peaceful progress based on universal rights and aspirations.
W ostatnich miesiącach pragnący demokracji mieszkańcy Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej odrzucili retorykę przemocy. Teraz próbują rysować mapy pokojowych dróg postępu w oparciu o powszechne prawa i swoje aspiracje.
And from around the world, from Belarus to Benghazi, people seeking to build democratic futures look to Poland for inspiration.
I z całego świata, od Białorusi po Bengazi, ci, którym zależy na demokracji, zerkają na Polskę, by stąd czerpać inspirację.
It's a great privilege to represent the United States in Poland, and never more so on this day when, in remembering our grief, we reaffirm our commitment to live our lives freely and without fear, and to help others share in the blessings of liberty that we are privileged to enjoy.
To wielki zaszczyt reprezentować Stany Zjednoczone w Polsce. Szczególnie w dniu, w którym pamiętając o bólu chcemy podkreślić, że mamy prawo żyć wolnym życiem bez strachu, pomagając innym czerpać dary swobód, które mamy szczęście mieć.
Dziękuję.
Thank you.
O zabranie głosu proszę szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, generała Stanisława Kozieja, który odczyta list od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego.
Now let me ask Chief of National Security Office to take the floor and read the President's letter.
Szanowni Państwo, Panie Ambasadorze Stanów Zjednoczonych Ameryki, Panie Burmistrzu,
Ladies and gentlemen, dear Ambassador of the United States, Mister Mayor,
mam ogromny zaszczyt i honor przedstawić Państwu przesłanie Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Pana Bronisława Komorowskiego z okazji dziesiątej rocznicy tragicznych zamachów w Nowym Jorku i w Waszyngtonie.
it is my great honor to read to you the message of the President of the Republic of Poland on the occasion of the anniversary of the terrorist attacks on New York and Washington.
Pan prezydent pisze.
Mister President writes,
Minęła dekada od ataku terrorystycznego na Stany Zjednoczone Ameryki Północnej jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku.
A decade has passed since the September eleventh terrorist attacks on the United States.
Ale mimo upływu tylu lat, rana, jaką wtedy zadano całemu demokratycznemu światu, nie zabliźniła się.
But the wound that the whole democratic world suffered at that time has not yet healed.
Nadal żyje w nas pamięć o tamtych wydarzeniach i świadomość, jak bardzo zmieniło się nasze dotychczasowe wyobrażenie o świecie.
We still remember those events and we have come to realize how much our perception of the world has changed.
Dramat i tragedia zamachów zbliżyły do siebie wiele państw i narodów.
The tragedy and drama of the attacks have, have brought peoples and nations together
Uświadomiły nam, że o wspólnie przyjęte i wyznawane wartości musimy walczyć razem, stając ramię w ramię.
and have made us realize that if we want to defend our shared values, we must do it together, arm in arm.
Polaków nigdy nie trzeba było do tego przekonywać.
This is what Poles have always known.
W naszym charakterze narodowym wyjątkowo mocno tkwi świadomość, że o wolność i wartości trzeba walczyć bez względu na to, gdzie one są zagrożone.
This lies in our national character. We know too well that our duty is to defend freedom and values, regardless of where they are threatened.
Polska zaangażowała się i konsekwentnie uczestniczy w walce ze światowym terroryzmem.
Poland has decided to join in and has been persistent in combating terrorism in the world.
Przez te dziesięć lat wszyscy wspólnie ponosiliśmy ofiary.
For the last ten years, we have all suffered sacrifices.
Płaciliśmy wysiłkiem naszych społeczeństw, ale i życiem naszych najdzielniejszych obywateli, którzy mieli odwagę stawać na pierwszej linii walki z wrogiem.
Our peoples have made sacrifices. Our very bravest citizens, those who had courage to be in the front line while fighting the, the enemy, lost their lives.
Tak jak walka z terroryzmem jest sprawą nas wszystkich, tak samo naszym wspólnym obowiązkiem jest pamiętać o ofiarach jedenastego września, o obywatelach amerykańskich, polskich oraz obywatelach wielu innych państw.
Combating terrorism should be in everybody's interest. It is also our duty to remember the victims of September eleventh, the citizens of America, Poland, and many other countries.
Pamiętać na, należy, pamięć należy się też tym, którzy przez te dziesięć lat walczyli o to, aby jedenastego września nigdy nie mógł się powtórzyć.
We should also remember about all those who have, for the last ten years, fought to prevent September eleventh from happening once again.
Dziś w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej i wszystkich jej obywateli oddaję im najwyższy hołd.
Today, on behalf of the Polish nation and its people, I pay them the highest respect.
Podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Signed, the President of the Republic of Poland, Bronisław Komorowski.
Dziękuję za uwagę.
O zabranie głosu proszę wiceprezesa Rady Ministrów Waldemara Pawlaka.
Let me now ask uh, Deputy Prime Minister to take the floor, Waldemar Pawlak.
Ekscelencjo, panie ambasadorze, panie marszałku, panowie ministrowie, pani prezydent.
Excellency the Ambassador, uh, Mister Marshal, um, Ministers, Madam Mayor.
jedenastego września dwa tysiące pierwszego wszyscy byliśmy Amerykanami.
On September eleventh, two thousand and one, we were all Americans.
Przez te dziesięć lat wszyscy też zrozumieliśmy, że sprawa bezpieczeństwa to sprawa odpowiedzialności każdego z nas.
And for the last ten years, we've come to realize that the question of security is the question important for all of us.
I tu nie ma miejsca na lekceważenie, na wycofanie się, bo w walce z terroryzmem potrzebna jest i odwaga, ale też wielka cierpliwość i wielka stanowczość.
And there is no room to withdraw or don't take it seriously, because in order to combat terrorism, you have to be stubborn and steady.
To jest też wyzwanie, jak budować sprawiedliwy ład na świecie, aby tego typu wydarzenia nie miały już nigdy miejsca.
And also a lesson of how to build the order in the world that would not allow for such events to happen once again.
Czcimy dziś także pamięć tych, którzy zginęli, w tym także pamięć naszych rodaków przywołanych tu na tym monumencie.
Today we honor the memory of all the victims, including, uh, our Polish citizens whose names are inscribed here on the monument.
I w tym dniu warto przywołać ich nazwiska: Marię Jakubiak, Dorotę Kopiczko, Jana Milewskiego, Annę Pietkiewicz i Norberta Szurkowskiego, syna naszego znanego kolarza Ryszarda Szurkowskiego.
And at the, this moment, it is actually worthwhile to read the names. You have them all inscribed, and including there is also a one victim who, uh, was the father of, of our, uh, famous cyclist.
Przywołujemy także pamięć o nazwiskach i poświęceniu ratowników, którzy nie wahali się zaryzykować swojego życia, ani oddać, y, zaryzykować zdrowia, ani oddać swojego życia w obronie, w ratowaniu drugiego człowieka.
So we also remember all those who did not hesitate to risk their own health and lives to save the lives of others.